Dobra, dzisiaj pokażę, w jaki sposób naprawić panel fotowoltaiczny. Panel nie trzymał swoich parametrów napięciowych, więc pierwsze podejrzenie: przerwanie stringu w tym panelu. Co należy sprawdzić? Jeżeli panel działa i produkuje jakąkolwiek energię, to mamy pewność, że diody tutaj działają w tym układzie, tak jak jest tutaj panel. Więc co dalej należy zrobić? Należy sprawdzić napięcie między tymi tutaj elektrodami, tak? Czyli dokładnie taki tutaj był problem. Tutaj to przylutowanie było beznadziejne, nie było przylutowane. Już na etapie produkcji skorodowało to dodatkowo, mimo zaklejonego połączenia klejem. Wystarczyło przelutować i w tym momencie działa. Kiedy przyłożymy sobie miernik tu do tego połączenia, w tym momencie mamy 12 V i na każdym z takich tych terminali powinno być 12 V. Bądź po prostu w zależności od panelu 1/3 napięcia maksymalnego. Dzisiaj mamy słabo słoneczny dzień, więc ta wartość jest nieco niższa. Natomiast i tak powinny trzymać te parametry. I teraz zobaczmy testerem, jaka jest wartość. Mamy VMP 36 V, więc bardzo blisko tego maksymalnego napięcia. Wcześniej to było 24. Więc przelutowując tylko to miejsce, naprawiłem panel i mam w tej chwili sprawny panel 370.